Możecie nie wierzyć w spiski, lecz istnieją globaliści. Ludzi podłych grupa mała chce dla siebie tego świata. Nauczyli się przez wieki, że wojny siłą zabiegi wyniszczania populacji nie zapewniają im skali, którą sobie założyli. Tak więc plan nowy stworzyli. Wojna toczy się globalnie przez ich wpływy, korporacje. Tworzą potem, kontrolują agencje żywności i zdrowia, medycynę, edukację, media, naukę i ludzi prawa, politykę i świadomość, obraz świata, wzór człowieka. Określili sobie cele, jaka
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Robimy wszystko, aby zachować pokój, by nie pchać nas do wojny, bo to nie nasza wojna!
I wciskają dzięki temu człowiekowi dotąd w formie, że o zdrowie trzeba zadbać, aby żyło się spokojnie, szpryce brać i się.
Polska jest naszym domem, a nie numerem hotelowym, w którym każdy, kto chce, może się zameldować, prawda? I jeszcze na nasz koszt. Najlepiej. Polska jest naszym domem. Nie oddawajmy walkowerem naszego domu, naszego życia. Z Panem Bogiem.
Odzyskajmy niepodległość! Odzyskajmy niepodległość!